Jak wiecie, bardzo długo się zbierałem, żeby kupić sobie samochód. <clears throat> Rozważałem naprawdę różne opcje. Rozważałem opcję kupna auta za 5000, rozważałem opcję kupna auta za 15 tysięcy, rozważałem nawet kupno auta za 30 tysięcy. I naprawdę były opcje, żeby kupić za gotówkę, żeby wziąć jakiś minimalny kredyt, żeby w ogóle wziąć całości kredyt na te 30 tysięcy. I w końcu podjąłem decyzję o tym, jaką furę sobie kupię. Nie wiem, jak udało mi się wytrzymać tutaj przez półtora roku. Tak wiem, wszyscy mnie poprawiają, że nie mówi się półtorej, tylko półtora. Dobrze, więc półtora roku się przymierzałem do tego, żeby kupić samochód. Półtora roku wytrzymałem bez auta. Nie wiem w ogóle, jak to jest możliwe, bo tutaj naprawdę bez samochodu jest ciężko. No ale udało mi się to. No i w końcu nabyłem drogą kupna szafowóz. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że to nie jest najpiękniejsza fura na świecie, ale na szczęście głos rozsądku wygrał z głosem mówiącym: kup zajebistą furę i się zadłuż. Stwierdziłem, że chcę kupić coś, co będzie niedrogie, co prawdopodobnie wytrzyma mi do mojej śmierci, a nawet pewnie wytrzyma dłużej niż ja i co będzie w stanie mi naprawdę dużo posłużyć i przede wszystkim niskie spalanie. To była dla mnie też bardzo ważna sprawa, dlatego też wziąłem hybrydę. Przyznam szczerze, że to szafa mnie zainspirował do tego, żeby to auto kupić. Nigdy w życiu nie rozważałem w ogóle Prusaka. Kupiłem go ze względu na to, że szafa bardzo polecał i zacząłem się interesować tym tematem i rzeczywiście Prusaków tutaj jest bardzo dużo. Na Lyfcie i Uberze praktycznie każde auto to jest Prusak. To jest śmieszne, bo te Prusaki się nigdy nie psują. No prawie nigdy, są mało awaryjne i są przede wszystkim bardzo ekonomiczne, bo tutaj spalanie wychodzi powiedzmy w okolicach 45 średnio, 45, czasem nawet 50 mil na galon. To jest bardzo dużo, nie wiem, jak to jest w przeliczeniu na litry, 5, 4, coś koło tego. W każdym razie na jednym galonie mogę przejechać 45-50 mil, czyli Za 3 dolary 80-90 centów jestem w stanie przejechać 50 mil, to jest bardzo dobry wynik. Naprawdę, gdyby nie szafa, to bym nigdy w życiu nie rozważał Prusaka. Rozważałem naprawdę tyle opcji, rozważałem m.in. Audi, mówiłem, dzieliłem się tą myślą wcześniej, że chciałbym kupić Audi. No ale to auto pewnie by mnie cieszyło, ale koszty naprawy, tragedia. Dostępność części masakra, bo to jest auto europejskie. Spalanie też masakra, pewnie w okolicach 20 mil na galon, 25 max przy oszczędnej jeździe. No nie satysfakcjonowałoby mnie to, bo bym chciał jechać sobie na road tripa i wszędzie bym liczył, okej, na tej wycieczce zrobię 1500 mil i na paliwo wydam na przykład 200 dolarów, a Prusakiem wydam na paliwo 100 dolarów, więc różnica jest kosmiczna. No teraz chyba trochę przegiąłem, ale no powiedzmy Audicą bym wydał 280, a Prusakiem wydam 140. Więc naprawdę różnica jest kosmiczna, jeżeli chodzi o spalanie i inne koszty. Myślałem o tym, żeby kupić Forda, ale Fordy są z kolei, nie słyną z tego, że są dobrymi autami, słyną z tego, że są autami mocno awaryjnymi. Nie chciałbym z nim co 1000 mil lądować na serwisie. Potem wpadłem na pomysł, żeby kupić nową Corollę. No ale Corolla jest mała, w hybrydzie kosztowała 23 tysiące. I no tutaj bym pewnie już wziął kredyt na te tam, nie wiem, 4 czy 5 lat. No w tym przypadku dostałbym nowe auto, okej, ale to auto jest małe i miałbym wątpliwości co do wygody tego samochodu, no bo jednak jest różnica jeździć małym samochodem, a jest różnica jeździć czymś większym. Jak już tyle płacę za samochód, to w tej samej cenie mógłbym dostać coś używanego, dużo większego i tak dalej. No i myśli były po prostu co chwilę inne. Potem z kolei wpadłem na to, żeby kupić RAV4. Mówiłem na poprzednim filmie, że bardzo podobała mi się RAV4. Nowa RAV4 Toyota to jest po prostu petarda. Wygląda ten samochód w końcu zajebiście. Wcześniej naprawdę ten samochód był brzydki dla mnie. W chwili obecnej nowa RAV4 2019 jak najbardziej. Toyota, jeżeli ktoś ogląda to z Toyoty, dobrą robotę zrobiliście. No ale tutaj też idą koszty kosmos, dlatego że ta fura w hybrydzie 27 900 chyba, plus opłaty wszystkie inne, podatki, rejestracje i to wszystko inne, to by mnie znowu wyszło około 30 tysięcy dolarów. No i też kredyt ogromny i zadłużyłbym się, plus ubezpieczenie, to by mnie ta fura wyszła miesięcznie jakieś 650-700 dolarów. No 700 dolarów miesięcznie wyrzucać w tej chwili Stwierdziłem, że nie chcę tego robić. Nie jest mi to do szczęścia potrzebne, żeby akurat w tym momencie teraz pierwszym moim samochodem była nowa RAV4 z salonu i później byłby problem, żeby to spłacać. W sensie, no może nie byłoby problemu, żeby to spłacać, ale na pewno odczułbym jakość życia, no bo paliwo, wszystkie inne koszty, właśnie rata plus ubezpieczenie, na pewno bym to poczuł po swojej kieszeni, że się coś zmienia. Wolę sobie pojechać do 3-4 parków narodowych w miesiącu moim Prusakiem, niż do jednego parku narodowego RAV4, dlatego że no po prostu wolę sobie pozwiedzać. Więc kupiłem sobie Prusaka, na ten moment kupiłem Prusaka, może za rok, dwa, trzy ten samochód zmienię, w zależności od tego, jakim będą moje zarobki. Jeżeli dostanę awans bądź zmienię swój zespół i będę naprawdę sporo, a raczej znacząco więcej zarabiać, no to wtedy mogę rzeczywiście pomyśleć o tym, żeby sobie poprawić jakość mojego transportu. Natomiast na dzień dzisiejszy Prusak wydaje mi się być najlepszą opcją. Wygląda fatalnie i mówiłem już to, że ten samochód jest po prostu cholernie brzydki, no ale robi swoje. Ten samochód ma jeździć, ma jeździć dużo mil. Oczywiście z racji tego, że w końcu dorobiłem się 4 kółek, na pewno będzie się pojawiało dużo więcej wycieczek na moim kanale. Zdecydowanie ułatwi mi to też prowadzenie tego kanału, no bo nie mając auta byłem troszeczkę uziemiony w jednym miejscu, nie byłem w stanie się przemieszczać, poruszać, porobić fajnych ujęć, pokazać czegoś. Teraz zdecydowanie ten problem znika, więc czekajcie na następne vlogi. Zapewne będą pytania, więc jeszcze na sam koniec parę danych technicznych samochodu. Więc zapłaciłem za niego z wszystkimi podatkami, rejestracją 7, 6700, koło 7000. To jest 2008 rocznik, bezwypadkowy, przynajmniej bez zgłoszonych wypadków i ma 140 tysięcy przebiegu. Wiem, że przebieg nie jest mały, ale Prusaki są strasznie drogie, bardzo są drogie, bo dużo ludzi używa ich na właśnie Ubera i Lyfta i z tego względu ceny są ostro zawyżone. Jedyna rzecz, która rzeczywiście obniża wartość Prusaka, to jest przebieg. Ten przebieg w tym moim egzemplarzu jest w sumie czy taki wysoki przy aucie, które ma 11 lat. Nie uważam, żeby to był w sumie wysoki przebieg, bo to jest około 13 tysięcy na rok. To jest, wydaje mi się, że całkiem, całkiem, całkiem w porządku. Czekajcie, Mountain Tu lewo. No, także póki co jestem zadowolony z zakupu. Dam znać, na pewno będę tutaj relacjonować wam, jak się auto spisuje, czy podjąłem dobrą decyzję, czy podjąłem złą decyzję, może warto było jednak zainwestować i kupić furę za 30 tysięcy i jeździć sobie nową RAV4. Dowiem się pewnie tego niedługo, czy warto było, czy nie warto było. I widzimy się w następnym odcinku. W następnym odcinku pojadę sobie do Parku Narodowego, mniej popularnego Parku Narodowego, ale parku, który jest blisko mnie. Pokażę, nie powiem wam na razie do jakiego parku, dowiecie się za tydzień. Także jeszcze raz dzięki wielkie wszystkim, że oglądacie tę moją radosną twórczość YouTube'ową. Naprawdę niesamowite jest to, ile już subskrypcji, 26 tysięcy, naprawdę 26 tysięcy to mogłem się spodziewać może za 3 lata, 2,5. Nie sądziłem, że coś takiego może mieć miejsce już teraz, no ale ma miejsce, więc się niesamowicie cieszę, także dzięki jeszcze raz za te wszystkie subskrypcje wasze i prosiłbym jeszcze was o to, żebyście zajrzeli na mojego Instagrama. Oczywiście na Instagramie często pojawia się moje story, bardzo dużo tam jest spoilerów, jeżeli chodzi o film. O, tu widzę, że ktoś się chyba stuknął, albo nie wiem co. Highway, aha, chyba stuknął. Highway Patrol stał. Tak zwane CHP, czyli California Highway Patrol. Dobra, nie będę już przedłużać. Po Instagramie mówiłem. Link oczywiście do Instagrama będzie w opisie. I widzimy się za tydzień. Na razie.